Uh-huh.
I <clears throat> witam serdecznie, Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka, a ja jestem Majes, oh yeah! No i co, dzisiaj, tak jak obiecywałem, lecimy z Bartokiem na polowanie,
Co słychać?
Nie jesteś w...
który wspomina, że kiedyś miał przyjaciela, który zaginął niestety w porcie. No i z tego co wiem, to on niestety zginął, ale tego mu nie powiemy chyba, bo nie można się tego dowiedzieć. Jedynie w returningu było można mu o tym powiedzieć. Bo był zabity tam za farmą Akila, co byli ci orkowie, tam był zabity, martwy.
Gdzie on to?
Nie próbowałeś go szukać, szukał go, ale niestety no i w porcie zaginął. Na polowanie razem, proszę bardzo, 50 sztuk złota. Chodźmy na polowanie. I trzeba uważać na Bartoka, bo go mogą łatwo zjeść potworki z lasu. I też zdobędziemy broń, dzięki czemu Harad da nam swoje pozwolenie i zdobędziemy skóry, bo Bartok upoluje wilki i będziemy mogli przyłączyć się do Harada.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Zostaję u Harada. I tak jak mówię, będę strażnikiem, ale na razie porobię wszystkie zadania, jakie mogę, powybijam.
Nie wiem już, w co wierzyć. To naprawdę nie mój problem.
Powbijam levela jak najwięcej i tak dalej, i tak dalej.
Nie masz tu czego szukać. Jeden...
Ciekawe, czemu się spruł. Chyba nie wyszło mi zadanie z tym zaklęciem.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Już się pruje przez to. Chyba skiepściłem zadanie z tym zwojem, żeby sprawdzić na Valentino. Coś mi nie pykło. No dawaj, dawaj no. Taki myśliwy z ciebie, że nie możesz trafić. No i tu trzeba uważać, bo to jest stado wilku, także zapisujemy. Ale trochę się martwię, że tam się strażnik tak pruł do mnie. Zobaczymy.
No, koniec z tobą, bestio.
Elegancko. Jeden wilk, drugi, trzeci, czwarty,
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować. Nie ma czego plądrować.
piąty. 6 skór powinno być.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Aha, bo jednego tam upolował. Dobra, jest szósty. Tutaj zapiszemy, bo tu będzie cieniostwór, który jest dosyć silny i dlatego, żeby go nie zabiło.
No i jak?
Chodźmy dalej. Oczywiście musimy iść dalej, bo chcę zdobyć i cieniostwór poległ, bo on jest takim proelokoksem, że zabija cieniostwora z łuku. Lol, ile krwiopijców tu jest, lol. Dobry jest łucznik z niego, dzięki niemu trochę expa zyskamy, właśnie fajnie. Patrzcie, pyk, upolowany, pyk, zaraz strzeli. O! Maczetę wyjął, patrzcie go, szalony. I tu jest ork, z którym sobie śmiało poradzi. Widzicie, śmiało sobie sam poradził z tym. Ale zanim pogadamy z nim, bo on już będzie chciał uciekać, to ściągnę jeszcze sobie tutaj gobliny, które są silniejsze i on mi z nimi pomoże po prostu. Tu są bodajże czarne gobliny chyba, tak? Ta. Ajaja, Coco Jumbo, ajajaj. Ajaja, Coco Jumbo, ajaja. Ajaja, Coco Jumbo. No widzicie, załatwił stado goblinów z palcem w nosie. Zabił orka, zabił cieniostwora, zabił wilki.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Także on jest bardzo dobrym myśliwym, a o dziwo boi się orków.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
No może w sumie racja, bo jakby spotkał grupę orków, to co innego. Ale pojedynczo
Dość tego, wracaj. Tutaj jest ork. No, może...
może zabrać skóry do Bospera. Okej, dziękujemy ci za to, mój drogi. I tak nam bardzo pomógł. Oho, jeszcze jeden został. Daliśmy radę sami, dobrze, dobrze. Na szczęście krytyk mi wpadł. Myślałem, że będzie lipa z nim, ale się udało, dobrze. Skórzany mieszek. O, otwarty, myślałem, że zamknięty. Kuferek. Od razu otwieram te mieszki, żeby nie zawalać sobie ekwipunku elegancko, dobra.
Udamy się jeszcze tutaj kawałek w tą stronę, ponieważ tu znajdziemy bodajże chyba zwój, łuk jakiś i też jest jaskinia, ale nie wiem, czy w jaskini mam jakieś szanse teraz z bandytami, ale spróbujemy sobie poradzić z bandytami. Ogólnie będę się starał wszystko wybijać, co będę mógł. Dlatego myślę, że taką dzisiaj wyprawę sobie małą zrobimy. W sumie dobrą broń jak na razie mam, może dam radę, ale zapiszę sobie. Spróbujemy raz, jak padnę, no to od razu idziemy do miasta i kiedy indziej wrócimy wybijać bandytów tutaj, a jeżeli dam radę, no to dam radę. Ewentualnie mam zwoje, żeby w razie co tam sobie podziałać i tyle. I muszę zobaczyć, co z tym zwojem. Coś chyba nie poszło mi tak po mojej myśli, bo strażnik się spróży, nie mam czego tam szukać, czyli by oznaczało, że mam grzywnę do zapłacenia. No nie wiem, zobaczymy. Tu jest jeden bandyta?
Rozerwę cię na kawałki!
Kawałki! Sorry, że tak milczę, ale skupiam się na walce. Tam już biegnie do mnie kolejny, ale postaram się szybko pota łyknąć. Jest duży postęp i mam szansę ich załatwić po prostu.
Nic tu nie ma.
Aha, dobra, wyszedł z pułapki, bo się zablokowali. Blokują się fajnie.
No w sumie wam powiem, że jestem bardzo zdziwiony i zdumiony, że tak łatwo mi z nimi idzie. Oho, wydostał się. Fuck. Kolejnego trzeba ubić. Dobra, fajną minę zrobił. Na szczęście widzimy, dałem radę. Także no ja myślę, że sobie zapiszę to. Bo dostaliśmy dużą dawkę expa za nich. W sumie coś tam też dostaliśmy z nich.
Nie ma czego plądrować. Nic tu nie ma.
Zrobimy save'ola, bo chyba wszystkich wybiłem, przynajmniej mam nadzieję. Jeżeli nie, no to wybijemy do końca ich tutaj z jaskini. Zawsze to jakiś exp, nie? Ludziki. No nie, wybici są. Dobra, elegancko. Tutaj mamy owcze skóry. A niestety ich już nie sprzedamy za dobrą cenę. Tyle ile Aha, zamknięty, dobra.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Ale wiem, że tutaj kufer jest na przyszłość. Zjemy sobie troszkę mięsa, żeby uzdrowić te resztki życia, które mi brakuje. Nie robimy sobie wola i co? Lecimy do miasta, nie? Jak na razie jest dobra sytuacja. Wszystko co potrzebne do zadania mamy. Zostaniemy czeladnikiem. I będziemy ruszać pomału przed siebie, czyli na farmę najemników. No w sumie jeszcze troszkę jest w mieście do zrobienia, bo jeszcze w porcie trochę mam do roboty, ale później będziemy się udawać oczywiście już w stronę najemników i będziemy wybijać potworki i tak dalej, i tak dalej. Pomalutku Goticzek się rozwija. Akurat tu w Gothicu 2 Noc Kruka jest łatwiej, wszystko się szybko nawet w miarę rozwija. Nie będę tu miał problemów z takimi stopami długimi. I Gothic 2 Noc Kruka długo nam nie powinien zająć, jeżeli chodzi o takową serię. Jeżeli odcinki tak od 15 do 20 minut będą, to myślę, że się wyrobię w jakimś krótkim czasie. Bez lipy. Tu mamy trochę ziół, znaczy mięs. Mięsa kupacza. I jeżeli trochę zwaliłem zadanie z tym Konstantiną i zwojem, no to będzie lipa, no ale trudno. Ewentualnie kupimy od niego zwoje i będziemy próbować jeszcze raz, no.
Aż się uda. Najwidoczniej ktoś mnie widział po prostu. Tu jeszcze jakieś zioło widzę. Pozostawiłem pewnie kiedyś tam. Zobaczymy, czy się będą pruli do mnie.
Stać!
Trudno być tego pewnym.
Dobrze, nie, dla...
Nic o tym nie wiem.
Nie masz tu czego...
Skąd ty to znowu masz?
Sam się...
W zupełności się z tobą zgadzam.
Alarm!
Dobra. Zwaliłem, bo mnie zaatakował, a nie o to mi chodziło. Najwidoczniej po prostu mam grzywnę i jest lipa. Czyli zwaliłem to zadanie ze zwojem. Musimy wejść.
Trudno być tego pewnym.
O właśnie takim sposobem.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nie miałem zbytnio wyboru <laughs> wejść tutaj.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No trudno, trudno. Bosper.
Nie sądzę, żeby...
Wilcze futra, proszę bardzo. Czy zgodzisz się, żebym zawarł umowę? On oczywiście może nas przyjąć na czeladnika, ale ja nie chcę.
Ode mnie tego nie dostał.
No, bo słabo płaci. I pogadamy z Haradem.
Hej!
Twoja orkowa broń, milordzie. I jeszcze spytamy o innego czeladnika i dostajemy 100 expa. No i kiedy mogę zacząć jako twój czeladnik? Wchodzę w to jak bułka w masło. Co mam robić? Kuć, jeszcze raz kuć. Wykuć porządny miecz. Nauka kowalstwa. I dobry miecz. Dobra nauka nie jest zła. Chcę być silniejszy. Siła. Aha, nie mam punktów. Dobra, trudno. I ile mam punktów? 4 punkty mam, tak? No to na coś się tam przeznaczy. Możemy już kuć broń. Taki plus.
Hej!
Brian.
Mogę.
Kupimy pręciory od niego. No oczywiście nie ma tego co w returningu, że klikami i topię od razu wszystko, tylko muszę tak pojedynczo je topić. Trochę lipa, no ale dobra. I nie wiem, czy... Czekajcie, jakie ja się uczyłem? Dobry miecz, tak? Ale wiem, że chyba ten miecz może on nam zabrać przez to, że sprzedaję mu moją wykutą broń, dlatego wywalę, żeby później nie było lipy.
Nie potrafi niczego zatrzymać.
Bo cię pizgnę z siekiery.
Odłóż broń.
Dobra, dobry miecz.
Czym?
I wyrzucimy dobry, krótki miecz. To zdejmiemy. Harat. Chcę sprzedać broń. 1000 sztuk złota. No i widzicie, dobry zarobek na nim mamy. Teraz udamy się do Konstantinu i zobaczymy, co z tym zwojem, czy mi się udało, czy nie. Jeżeli nie, to trudno, nie będę płakał, zapłacimy grzywnę i tyle.
Po prostu za dużo gada.
I po ptakach, tak? Trudno. Ignazy.
Użyłem. Dobrze. Tak.
Tak, zadziałał. No i może nas uczyć tutaj różnych esencji. W sumie, skoro mam 4 punkty, to dam sobie esencję małą many, esencję leczniczą. No i zawsze to trochę wiedzy dla mnie więcej. I dwa miksturki sobie takie kupię. On ma tu fajne różne przemiany, przydadzą nam się w przyszłości oczywiście, jak najbardziej. On jest magikiem, to może sprzedamy mu coś. Nie, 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 nie. I ogólnie ja staram się, jak handluję z handlarzami i tak dalej, to staram się sprzedawać taki towar odpowiedni dla ich branży. Żeby przykładowo nie sprzedać alchemikowi, nie wiem, broń, tak? No bo on bronią się nie zajmuje. Staram się tak jakoś tak realnie, w sumie można to chyba nazwać, realne granie? Nie wiem, może tak można to nazwać, nie wiem.
Przez cały dzień.
Dobra, tu mamy załatwioną sprawę.
Doprawdy? To interesujące.
Weźmiemy sobie, pogadamy z Garvelem.
Hej, ty!
Co tu porabiasz? Czemu się spieszysz, mój drogi? Czy mogę ci jakoś pomóc? Mam informację co do orków, czyli to, co tam dawałem typowi piwo. Dostaliśmy dwie informacje, czyli 100 expa za darmo. Czemu nie może skończyć? I oczywiście dowiemy się, że zaginęli mu parobkowie. Monty. Chyba Monty sam zaginął. No i jeszcze wspomina o Farimie, któremu też zaginął przyjaciel.
Mój mąż uważa inaczej.
I tyle, jeżeli chodzi tutaj o to. Po dachę zaraz sobie połazimy oczywiście, ale na razie chcę załatwić sprawę jeszcze tutaj z zadankiem jednym. Czyli Felan przybijający swoją starą. <laughs> Chłopie, ten świr z młotkiem, mogę się zająć Felanem.
A będzie.
Zobaczę, co da się zrobić. Oczywiście w porcie bójki są normalne i można bić ludzi, nikt nie będzie skarżył.
A będzie jeszcze gorzej.
Felan, możesz przestać?
To rzeczywiście prawda.
Możesz przestać przybijać. Po prostu przestań tłuc tym młotkiem swoim starą po tyłku.
On po prostu za dużo gada.
Dobra, przeróbka.
O tym było wiadomo od dawna.
No i skoro nie chce przemówić do rozsądku, no to
To przy...
Pożałujesz tego!
Teraz każdy już o tym wie.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
na szczęście nie walno mi żadnego krytyka, dałem radę go pokonać.
Wierzę w to.
I zaraz z nim sobie pogadamy, to przy okazji może wejdę tutaj na dach i wezmę sobie tą smołę.
Zmieni.
Przecież okropne.
Niby nic, ale tam oby było, nie?
Sam by na to nie wpadł.
No dawaj, Fela, no wstawaj, wstawaj, śpiochu.
Przez cały dzień.
Wstawaj z tego drewna.
To niedobrze.
Nie próbuj tego ponownie.
Dobra, dobra, skończ.
No.
No dobrze, bohaterze, wygrałeś. Nie bij mnie. Będę grzeczny.
Ci to przecież nie.
Alwin i wiewiórki, Felan już nie będzie walił młotkiem.
Przeciwnie dobrych czasów.
A on nie ma nic ciekawego do powiedzenia, tak szczerze powiem.
Doprawdy?
Jedynie jeszcze tu jeszcze z Meldorem nie gadałem, z tego co pamiętam. No on jest takim ochroniarzem Lechmara. Zachęca ludzi, żeby brali gotówki, a później z procentem trzeba oddawać.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Spytałem Laresa o to, co z kasą. I on powiedział, że właśnie Lemar może mi, mogę wziąć pożyczkę u Lemara i nie oddawać kasy.
W końcu to była jego.
Także biorę pożyczkę i nie oddaję mu. Poczekaj chwilę.
A będzie jeszcze gorzej.
Czy pożyczasz każdemu? I on oczywiście chyba powie, że tak.
Tak, to bardzo.
A jeżeli później nie oddają, to mają problemy z nim i tyle, bla bla bla.
O której wszyscy wiedzą.
Wielkimi co. Tu z tym się pobawiliśmy.
Przecież wiadomo od dawna. Przyszło mi to.
Tutaj sprawa załatwiona. Aha, muszę zdobyć miecz Alerika i załatwić jeszcze sprawę z Daniną i Baltramem.
Mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Dobra, Baltram.
Skąd to?
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkimi.
Sceptynizm, kolejny level, dobrze. I jeszcze dostajemy zlecenie, to specjalne zadanie od Nagura, czyli dostarczyć z Farmakila paczkę.
O której wszyscy wiedzą.
Od razu sobie to biorę.
Zawsze to powtarzałam.
Zagadajmy do Jory o miecz dla tego całego Alerika.
Zawsze to powtarzałam.
No i skoro mu pomogliśmy z kasą, to nam odda za darmo, a tak to byśmy musieli go kupywać za bodajże 50 sztuk złota.
Naprawdę to interesujące. Ktoś musi pracować.
No i darom i złożymy już daninę z łącznie 1000 sztuk złota, żeby mieć
Zawsze to powtarzałam.
Chciał.
Pracuję niemal przez cały dzień.
dużo punktów trafień i trochę expa dostaniemy chyba jeszcze. I 5 punktów chyba nauki dostaniemy.
Naprawdę, sama nie działa.
Zresztą zobaczymy za chwilę.
Zawsze to powtarzałam.
I zakończymy zaraz odcinek, bo trochę przedobrzyłem, można powiedzieć.
Nie mów.
Ale to za chwilkę jeszcze tą daninę złożę i skończymy sobie.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie. Gdybym sama tego nie widziała.
Jeden punkt nauki.
Naprawdę sama widziała.
Chciałbym.
Nie wierzę w to.
Chciałbym.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Chciałbym.
To przecież okropne.
Chciałbym.
W sumie otrzym... Błogosławień.
Słyszałam co innego.
Błogosławieństwo będzie ci towarzyszyć całe życie.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Dobre, nie?
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
No i ładnie wbiliśmy sobie. Jeszcze mieszek otworzymy sobie. Mieszko, mieszko, koleżko.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Aha, jeszcze musimy rum pogadać ze Skipem, z tym piratem całym.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Z Martinem w porcie. No to w sumie w kolejnym odcinku już może wyjdziemy z miasta. Jak dobrze pójdzie.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
I pochodzimy jeszcze sobie po dachach i spłacimy swój dług
Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
u tego głównego typa. Także w kolejnym odcinku zajmiemy się walką tutaj z tym panem. Także dzięki i do następnego. Siemano!